Projekt Zomboid musimy przetrwać na terenie hrabstwa Knox.
A właściwie to jego niewielkiej części, która w wyniku wybuchu nieznanej epidemii została przemieniona w strefę kwarantanny. Wjazd, a także wyjazd ze strefy był całkowicie zabroniony. Kto znalazł się bądź dotychczas zamieszkiwał strefę, nie mógł już jej opuścić. Jedynie przedstawiciele władz, wojska oraz badający wirusa z Nox personel medyczny mieli możliwość swobodnego przemieszczania się z oraz do strefy. To wszystko miało jeden cel: powstrzymać gwałtownie rozwijającą się epidemię, która na początku lipca pojawiła się w tym regionie.
Jednak gdy zaczynamy grę, to nie spotykamy tam nikogo z wymienionych wcześniej osób. Żadnego przedstawiciela władz, żadnych naukowców, a nawet ani jednego żołnierza.
A początek gry to przecież dopiero 9 lipca, który wedle dostępnych w grze informacji jest zaledwie czwartym dniem epidemii nowego wirusa. Ledwie czwartego dnia, gdy wyjdziemy na zewnątrz, nie spotkamy już nikogo. Wszyscy, którzy zamieszkiwali okolice, już nie żyją, a zdecydowana większość przemieniła się w zarażonych. Jedynie z audycji radiowych możemy się dowiedzieć, że w tym czasie walka z zarażonymi trwała już wyłącznie w Louisville, dużym mieście będącym stolicą regionu, a także na obrzeżach strefy w miejscach będących czymś na wzór przejść między strefą wykluczenia a resztą świata. Choć nie brakuje też informacji o tym, że ocaleni próbują także sforsować granice strefy w miejscach nieoznaczonych, przez biegnące wzdłuż granicy pola, lasy oraz rzeki. Każda z takich prób jednak kończy się stanowczą interwencją ze strony wojska, które już w przeciągu tych 4 dni nieraz zmuszone były otworzyć ogień do cywili. Już teraz widać, że apokalipsa zombie z Nox postępowała naprawdę szybko, choć wydać się może, że jest ona w miarę kontrolowana w ramach obszaru strefy wykluczenia. Jednak zanim my zbierzemy odpowiednie wyposażenie oraz sami wybierzemy się na granicę strefy czy do Louisville, to okaże się, że tam nie pozostał już nikt. Wyłącznie sami zarażeni. Jak wiele musiało się zatem wydarzyć w tak krótkim czasie? Co stało się z żołnierzami, którzy mieli przecież strzec miasta oraz granicy strefy? Czy w takim razie strefa kwarantanny upadła? Czy wirus w te zaledwie parę dni rozprzestrzenił się już na całym świecie? Czy w ogóle jest jakikolwiek powód, by uciekać z Nox? Czy tak naprawdę wszędzie spotka nas już to samo? Tak samo, czy wirus dotarł na inne kontynenty oraz kraje? Oraz czy zaatakował Polskę?
Odpowiedzi na te wszystkie pytania oczywiście znajdziemy w grze, tylko że aby je uzyskać, trzeba by od pojawienia się 9 lipca codziennie przesłuchiwać wszystkie audycje radiowe.
To właśnie z relacji w nich przedstawionych możemy sobie zdać sprawę z tego, jak na świecie przebiegała apokalipsa wirusa z Nox. Warto także zwrócić uwagę na specjalny profil na Twitterze. <coughs> Eksie, który relacjonuje wydarzenia ze świata Project Zomboid.
W tym filmie historię upadku jednak będziemy sobie śledzić od 10 lipca.
Czyli następnego dnia po naszym pojawieniu się w tym świecie. A więc pominiemy sobie całkowicie wszystko to, co działo się na samym początku epidemii, w czasie gdy ta ograniczała się tylko do niewielkiego obszaru, jeszcze mniejszego niż dostępna w grze strefa wykluczenia.
A to dlatego, że o początku apokalipsy zombie w Project Zomboid opowiadałem już w jednym z moich poprzednich filmów, który właśnie w tym momencie wyświetla Wam się w karcie, ale także link do niego możecie znaleźć w opisie tego filmu. Więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to koniecznie sprawdzajcie, aby na pewno zrozumieć dalszą historię z Project Zomboid. Natomiast my teraz, tak jak już mówiłem, przenosimy się do 10 lipca, czyli czwartego dnia epidemii w Nox.
Był to czas, w którym władze oraz wojsko na czele z prezydentem posiadały niejako monopol na informacje z wewnątrz strefy zamkniętej. Jedynie oni wiedzieli, co dzieje się wewnątrz, a także kontrolowali, jakie informacje docierają do opinii publicznej w Stanach Zjednoczonych, a także na całym świecie. Możliwe było to ze względu na kilka ruchów, których władze dokonały wcześniej. Po pierwsze, odcięły całkowicie łączność ze strefą, nie działały telefony, a wiadomości radiowe z wewnątrz również prawdopodobnie były zagłuszane. Tak samo nie wpuszczano do środka strefy żadnych dziennikarzy. Jedynymi informacjami docierającymi na zewnątrz więc były tylko te podawane przez rząd oraz wojsko. Taki stan rzeczy pozwalał utrzymywać rządową propagandę utrzymującą, że sytuacja w strefie wyłączenia jest całkowicie pod kontrolą. Tak naprawdę jedynie osoby, które uciekły jeszcze przed szczelnym zamknięciem strefy, w audycjach radiowych opowiadały o tym, jak sytuacja naprawdę wygląda. Oficjalnie jednak wszystko szło po myśli władz. Co więcej, już czwartego dnia epidemii naukowcy współpracujący z wojskiem, a zatem mający dostęp do strefy, zaczęli uspokajać obywateli z reszty kraju, informując, że w przeciągu 4 dni przenoszenie się choroby wyraźnie spowolniło, co miało sugerować, że już niedługo problem zostanie całkowicie zażegnany. O takim stanie rzeczy 10 lipca poinformował profesor Jake Wilson, jeden z naukowców oficjalnie współpracujący z wojskiem. I to też nie jest tak, że oszukiwani byli tylko obywatele. Podobnie było z rządami innych państw, za co tego samego dnia premier Wielkiej Brytanii skrytykował władze ze Stanów Zjednoczonych. Głównym zarzutem był niemal całkowity brak jasności w sprawie wydarzeń z Nox. Dalszy brak szczegółów odnośnie tego, co tak naprawdę dzieje się wewnątrz strefy, poskutkował dużym niezadowoleniem ze strony społeczeństwa, które wyraz temu dało już kolejnego dnia, 11 lipca, piątego dnia epidemii w Nox.
To wtedy gniew wśród mieszkańców przerodził się w zamieszki. Te miały miejsce w Waszyngtonie, Nowym Jorku oraz Los Angeles. O sytuacji w miastach informuje chociażby audycja, którą tego dnia możemy usłyszeć w radiu LBMW. A oto jej treść.
Tu Frank Hemingway melduje się na czas nadchodzącej nocy. Zauważono wzrastający poziom niepokoju w społeczeństwie. Plakaty i afisze w Waszyngtonie, koktajle Mołotowa w Detroit. Podpalono sklep spożywczy Greenies w centrum Los Angeles. Odosobnione przypadki z przesłaniem nie czujemy się bezpieczni, a także czego oni nie chcą nam powiedzieć. A obozowiska na granicy strefy wciąż się rozrastają. Gapie, pocieszający ludzie, martwiące się rodziny patrzą przez siatkę ogrodzeniową i kłócą się z wojskowymi, a niezadowolenie narasta.
Widzimy więc, że ludzie w tym momencie mieli już dość. Pragnęli odpowiedzi, a także chcieli być zapewnieni, że oni w swoich domach również są bezpieczni, ale także pragnęli odpowiedzi na pytanie, co czeka tych, którzy pozostali w strefie zamkniętej.
Władze w tym momencie chciały uspokoić nieco sytuację, jednak wciąż nie podawały większej ilości informacji. Jedynie prezydent wydał krótkie oświadczenie potępiające zamieszki, a także zapewniające, że tak samo jak wcześniej wszystko jest pod kontrolą. Obiecując także, że już wkrótce będzie mógł podać pełne informacje na temat wydarzeń z Nox. Nie udało się jednak w ten sposób powstrzymać stale rosnącej fali paniki wśród ludzi, której efektem było chociażby masowe wykupienie towaru ze sklepów, ale także wpłynęło na relacje reszty świata ze Stanami Zjednoczonymi. 11 lipca Unia Europejska całkowicie zamknęła swoje granice. Co więcej, wróciły w tym regionie również kontrole graniczne pomiędzy państwami członkowskimi. Również Światowa Organizacja Zdrowia wydała swoje zalecenie odnośnie sytuacji w Stanach, krytykując całkowity brak informacji odnośnie wydarzeń z Nox. Organizacja zaleciła, aby firmy lotnicze oraz lotniska uziemiły wszystkie loty niemilitarne, ale także medyczne już od 18 tego dnia. Nie trzeba było długo czekać na reakcję USA, ponieważ niedługo po wydaniu zalecenia przez WHO swoje oświadczenie wygłosił prezydent Stanów Zjednoczonych.
To posunięcie jest nie do przyjęcia, a także ekonomicznie nierozważne. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby unieważnić tę decyzję. Generał w czasie rozmowy zapewniał mnie, że incydent w Nox został praktycznie rzecz biorąc pod kontrolą. Badania ludzi wychodzących z choroby panującej w Nox są niejednoznaczne. Wewnątrz strefy znajdują się nasze laboratoria. Zapewniam poszkodowanych Amerykanów, że każdy dolar w moim budżecie zostanie przeznaczony na ich opiekę zdrowotną i rehabilitację. Powtarzam jednak, że incydent w Nox jest pod kontrolą. Wprowadzone zostały w życie procedury zapewniające nam bezpieczeństwo. Na razie nie mam nic więcej do przekazania.
Trzymajcie się wszyscy.
A więc kolejny raz w stronę ludzi skierowana została propaganda, jakoby to wszystko było w porządku, jednak zarówno sytuacja w samym Knox, jak i działania wojska pokazywały, że jest całkowicie inaczej.
Jeszcze tego samego dnia pojawił się dowód mówiący o tym, że sytuacja na pewno nie jest opanowana, a wręcz jest coraz gorzej, o czym świadczy ten komunikat.
Poszerzono granice strefy wykluczenia Knox. Coraz więcej mieszkańców zmuszonych do przesiedleń w wyniku rozmieszczenia sił pokojowych w całych Stanach Zjednoczonych. Obóz kwarantanny w strefie wykluczenia zostaje opuszczony, a jego cele pozostają otwarte.
I tak nadszedł kolejny dzień. 12 lipca, szósty dzień epidemii z Knox. Był to dzień, w którym działo się naprawdę sporo. O wszystkich wydarzeniach tego dnia możemy usłyszeć w radiu w audycji nadawanej na koniec dnia na stacji NNR.
Dzień dobry, tu NNR. Prezydent ogłosił dzisiaj w największych miastach godzinę policyjną obowiązującą od godziny 18. Prezydent powtórzył także, że incydent w Knox jest pod kontrolą. Wziął także na siebie odpowiedzialność za zauważony niedosyt informacji. Pojawiły się szokujące zdjęcia z wewnątrz strefy zamkniętej. Prezydent przed kilkoma godzinami rozmawiał o malejącym prawdopodobieństwie na wyzdrowienie tych dotkniętych przez incydent w Knox. Zdjęcie, które wyciekło ze strefy zamkniętej, przedstawia jednak bardziej dramatyczny scenariusz. Niektórym ze słuchaczy następujący opis może wydać się wstrząsający. Zdjęcie przedstawia ulicę pełną ludzi, ale ostrość ustawiona jest na mężczyźnie. Ma on około 30 lat. Na ubraniu plamy krwi. Jedną rękę ma podniesioną jakby w geście przywitania. Drugiej ręki nie ma. Zakrwawiony, pokryty czymś, co przypomina ślady po ugryzieniach albo ślady po jakiejś ostrej broni. Wciąż stoi, nie sprawia wrażenia świadomego swoich ran. Potwierdziliśmy wiarygodność tego zdjęcia. Chcielibyśmy przypomnieć słuchaczom, że pomimo tego wszystkiego oficjalne stanowisko brzmi: incydent w Knox jest pod kontrolą.
W takich okolicznościach ciężko było wierzyć w to, że mimo wszystko to wciąż jest pod kontrolą, tak jak brzmi oficjalne stanowisko. Zdjęcie mężczyzny, które swoją drogą jakimś sposobem zostało wykonane wewnątrz strefy, a dokładnie to w mieście West Point, spowodowało jeszcze większą panikę, ale także dotarło do przedstawicieli innych państw. W wyniku tego kolejny dzień, 13 lipca, czyli już siódmy dzień epidemii, był dniem, w którym wiele z krajów odcięło się, a także potępiło postawę USA.
Całkowity brak jasności ze strony władz amerykańskich w sprawie wydarzeń z Knox był powodem potępienia działań USA przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Pod wspólnym oświadczeniem ONZ podpisali się przedstawiciele 38 krajów. Tego dnia sytuację uspokoić starał się generał John McGrew, pełniący rolę dowódcy wojsk przebywających wewnątrz, a także na granicy strefy wykluczenia. O oświadczeniu 13 lipca usłyszeć możemy w radiu NNR.
Podczas gdy protestujący oburzeni tajemnicami otaczającymi incydent w Knox ponownie złamali godzinę policyjną i zebrali się przed centrum handlowym, generał John McGrew wytłumaczył, że pomimo pogłosek, że jest inaczej, zarażeni nie są martwi. Na tym etapie choroba rozprzestrzenia się tylko drogą kropelkową. Jednak ta informacja jest mało pocieszająca dla osób, które mają przyjaciół i rodzinę wewnątrz strefy zamkniętej lub jej pobliżu.
Kolejny dzień jednak miał całkowicie obnażyć słabość wojska oraz rządu wobec stale rozprzestrzeniającej się epidemii. Tak właściwie następne 2 dni będą kluczowe. A więc zbiorczo omówimy sobie 14 oraz 15 lipca, kolejno 8 oraz 9 dzień od wybuchu epidemii w Knox. Na początek miała miejsce ewakuacja prezydenta z Białego Domu. Został on prawdopodobnie przeniesiony w bezpieczne miejsce zaraz po otrzymaniu informacji na temat wydarzeń, które miały miejsce przy granicy strefy wyłączonej. To tego dnia wedle relacji wzdłuż umocnień na granicy strefy odbyły się ciężkie walki. To właśnie tego dnia około godziny 15 na granicę strefy dotarła pierwsza większa grupa zarażonych. Pierwsza horda złożona z zarażonych wirusem z Knox. Aby pozbyć się zarażonych, żołnierze zmuszeni byli do wykorzystywania broni palnej i ta choć okazała się być skuteczna wobec zarażonych, tak hałas, jaki emitowała, sprawiał, że w kierunku granicy zmierzało coraz więcej zarażonych z okolic, wabionych kolejnymi wystrzałami. Pomimo starań nabór zombie był tak duży, że pierwszy raz od czasu utworzenia strefy w jej granicy powstały drobne naruszenia. Pojedyncze ilości zarażonych przedzierały się przez granicę, docierając do wojskowych obozów przygranicznych, a także do miejsc ewakuacyjnych, w których odbywana była kwarantanna. Bitwa z zarażonymi była długa i zaciekła, na tyle, że trwała całą noc oraz zahaczyła również o kolejny dzień. O 7 rano 15 lipca, dziewiątego dnia epidemii, upubliczniona została informacja na temat porażki oddziałów wojskowych na granicy strefy. Wojsko zmuszone zostało do wycofania się dalej w kierunku północnym, poświęcając w ten sposób całe miasto Louisville. Od tego czasu nie wiemy, jak daleko została przesunięta strefa wyłączona.
To, co wiemy natomiast, to że tego dnia część z ludzi uległa zarażeniu, mimo tego, że nie zostali w żaden sposób ugryzieni bądź też zadrapani. Informacje o tym ponownie możemy usłyszeć w radiu NNR dokładnie 15 lipca.
Najnowsze wiadomości z incydentu w Nox. Choroba dziesiątkuje ocalałych z ataku na obóz. Na miejscu jest nasz reporter. Są tu ludzie, którzy nie mieli żadnej styczności z zarażonymi. Mają wysoką gorączkę, nie mogą się ruszać. Bez pilnej pomocy medycznej wielu niedługo umrze, a pomoc medyczna póki co jeszcze nie dotarła. Zakażenie z Nox rozprzestrzenia się bez kontaktu z zakażonymi płynami. Powtarzamy, zakażenie z Nox rozprzestrzenia się bez kontaktu z zakażonymi płynami. Zanim otrzymaliśmy te szokujące wiadomości, ustalono plan wzmocnienia godziny policyjnej. Proszę Państwa bardzo, pozostańcie w domach. Dla własnego bezpieczeństwa po 18 zostańcie w domu.
Atak zarażonych na obóz przyniósł wiele szkód. Pochłonął wiele ofiar, ale także był pierwszym potencjalnym wydarzeniem, które sprawiło, że wirus, który wywołał epidemię w Nox, przeniósł się poza granice strefy zamkniętej. Do końca tego dnia dowiedzieć możemy się jeszcze, że wielu ocalałych z opanowanego przez zarażonych obozu zostało następnie zabitych przez wściekły tłum za to, że okazywali oznaki choroby. Co więcej, tego dnia odkryto, że wirus z Nox zaczął się coraz szybciej oraz skuteczniej przenosić pomiędzy kolejnymi ofiarami bez ugryzienia, a nawet zarazić mogły osoby, które wcześniej nie przemieniły się w zarażonego. Z dostępnych danych wynika, że pośród personelu medycznego oraz wojskowego, który przebywał w obozie podczas walk, zachorowało co najmniej 95%. Tak szybkie rozprzestrzenianie się choroby doprowadziło do tego, że zdecydowano o zbiorczej egzekucji chorych, aby nie dopuścić do dalszego rozprzestrzeniania się choroby. 16 lipca, 10. dzień epidemii z Nox. Kolejny dzień epidemii był dniem, w którym na pierwszy plan wyszły skutki wydarzenia z dnia poprzedniego. Miasto Louisville całkowicie upadło, większość jego mieszkańców zostało zarażonych. Szpital podaje informację, że tysiące ludzi przemienia się w zombie co godzinę. W tym dniu też miasto zostało całkowicie odizolowane. Zniszczone zostały chociażby mosty na rzece Ohio. Co więcej, tego dnia ewakuować zaczynają się również najważniejsze osobistości z innych państw, co może oznaczać, że i w nich zaczęły pojawiać się pierwsze przypadki wirusa z Nox. Wiemy chociażby o rodzinie królewskiej z Anglii, która ewakuowała się w bezpieczne, nieznane miejsce. Najgorsze obawy, najczarniejszy scenariusz epidemii z Nox ziścił się 17 lipca, w 11. dzień od jej wybuchu. To wtedy przypadki choroby potwierdzono w wielu miejscach na świecie. Przypadki choroby wykryto w wielu miastach w Stanach Zjednoczonych, ale także poza nimi, chociażby w Newcastle oraz Londynie w Anglii, Seulu w Korei Południowej, Mogadiszu w Somalii oraz Okinawie w Japonii.
Tego dnia opublikowany też został ostatni komunikat od władz Stanów Zjednoczonych i przy okazji chyba pierwszy szczery. Była to krótka transmisja nadana przez generała McGrew, dowodzącego wojskami stacjonującymi w Nox podczas epidemii.
Ta wiadomość adresowana jest do tych niedotkniętych drugą falą infekcji z Nox. Pewnie wiecie już, czy się do nich zaliczacie. Jeśli nie, dowiecie się w najbliższych dniach. Choroba nie przejdzie na was jak na innych, ale poprzez wymianę płynów. A na myśli mam ugryzienia, z pewnością tak. Nadszedł czas, by stawić czoło temu zagrożeniu. Wasza rodzina i przyjaciele mogą być jednymi z nich. Nie wahajcie się pociągnąć za spust. Tragiczny to czas, ale jako naród możemy przetrwać i przetrwamy. Nie zapomniano o was. Generał John McGrew, bez odbioru.
To był ostatni komunikat nadawany przez kolejne dni. Od tego momentu ludzie w Stanach Zjednoczonych byli zdani już wyłącznie na siebie. Jednak to nie był jeszcze moment, w którym umarł cały świat. Jednak w kolejnych dniach jedyne, co otrzymywaliśmy, to informacje o wykrytych przypadkach w kolejnych częściach świata. 18 lipca, 12 dzień epidemii. Jest to ostatni dzień, w którym możemy usłyszeć jakąkolwiek audycję radiową, choć w niej usłyszymy jedynie o kolejnych przypadkach zarażeń na świecie. Nadana została ona na stacji NNR.
Tu NNR. Zakażenie Nox Event zostało potwierdzone w następujących lokalizacjach: Louisville i okolice Kentucky, Nowy Orlean, Nowy Jork, Los Angeles, Kalifornia, Berlin, Tokio. Boże, chroń nas wszystkich. To była ostatnia wiadomość radiowa.
Tego dnia choroba dotarła również do Australii, Chin, Egiptu oraz Rosji. 20 lipca wirus rozprzestrzenił się już po całej planecie, natomiast 22 lipca otrzymujemy wiadomość o incydencie w Polsce. Prawdopodobnie był on związany z walką z zarażonymi. To tego dnia w wyniku epidemii w walce spłonąć miał pałac w Wilanowie w Warszawie. Prawdopodobnie w okolicy tego dnia nasz kraj musiał się mierzyć z drastycznie rosnącą ilością zakażeń.
Ale czy dla naszego kraju udało się przetrwać? Bądź też, czy udało się przetrwać jakiemukolwiek państwu na świecie?
Z informacji, do których mamy dostęp, wynika, że nie, bo 24 lipca, 18 dni od wybuchu epidemii, większość populacji na Ziemi była już chora na infekcję z Nox. Natomiast kolejne 4 dni później otrzymujemy już ostatnią wiadomość, wedle której cywilizacja upadła.
Zachorowała oraz zmarła bądź przemieniła się w zombie zdecydowana większość populacji Ziemi. Od tego momentu przy życiu pozostały już tylko małe grupy ocalonych i to tego dnia, 22 dnia epidemii, możemy powiedzieć, że świat w Project Zomboid upadł.
Tak kończy się więc historia świata w Project Zomboid, jednak nie jest to jedyna historia, która jest do opowiedzenia w tym świecie. Jeżeli jest coś, o czym chcecie, żebym powiedział, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, ale też koniecznie sprawdźcie te dwa inne filmy, również w tematyce Project Zomboid, a my widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!